Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam trzy moje propozycje potraw świątecznych. Zapraszam. Pierwszą z nich będzie kapusta wigilijna. Do przygotowania potrzebujemy 3 kg kapusty kiszonej, którą wcześniej wyciskam z nadmiaru soku, oraz 700 ml wody. Teraz gotujemy naszą kapustę około 40 minut. Po tym czasie dodajemy 5 sztuk liścia laurowego, 6 sztuk ziela angielskiego, 6 ziaren czarnego pieprzu oraz 4 sztuki owoców jałowca. Ponownie gotujemy na małym ogniu przez 30 minut. Następnie dodajemy 200 g suszonych śliwek, 100 g suszonych grzybów, które wcześniej namoczyliśmy w wodzie, Oraz 150 ml wody po namoczeniu suszonych grzybów. Wszystko mieszamy i gotujemy na małym ogniu około 4 godziny. Po tym czasie kapusta jest gotowa do jedzenia, jednak najlepiej smakuje na drugi dzień. Druga propozycja to wigilijny barszcz. Do jego przygotowania będziemy potrzebowali 1 litr bulionu warzywnego, który wcześniej ugotowałem, 400 ml wywaru z suszonych grzybów. Oba składniki przelewamy do garnka i zagotowujemy. Następnie dodajemy 600 ml zakwasu buraczanego, mieszamy i już tylko podgrzewamy, nie gotując.
Doprawiamy pieprzem do smaku i dodajemy jedną łyżeczkę majeranku. Nasz barszcz jest gotowy do spożycia. Trzecia, już ostatnia propozycja odbija od potraw tradycyjnych, a jest nią pieczony sandacz z cynamonem i pomarańczą. Do przygotowania tej potrawy potrzebujemy 450 g filetów z sandacza, które nacieramy solą i doprawiamy odrobiną pieprzu.
W miseczce mam sok z jednej pomarańczy. Dodaję do niego jedną łyżeczkę cynamonu oraz 5 goździków. Wszystkie te składniki dodaję do ryby i dokładnie rozprowadzam je po niej. Dodaję jeszcze dwie laski cynamonu i na górę ryby układam jedną pomarańczę pokrojoną w plastry. Pomarańczę posypuję delikatnie solą. Tak przygotowaną rybę zostawiam na godzinę, aby smaki się przegryzły, a następnie piekę w piekarniku nagrzanym do 180 stopni przez 50 minut. Jeżeli moje świąteczne propozycje spodobały Ci się, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.